Dlaczego ja przyjeżdżam? Przyjeżdżam, bo kocham ryby po prostu. Ta pasja u mnie się wzięła właśnie, tato zaczął wędkować pierwszy, ja później od taty zacząłem, załapałem pierwszy spinning, później wędkarstwo zawodowe.
Odpoczynek. Przede wszystkim chwile spędzone na łonie natury, z dala od zgiełku, hałasu. No i tak spędzamy czas, jak widać, w malowniczych okolicznościach.
Jest to już 18. spotkanie Chyży Rybackiej, Święto Ryby tradycyjnie we wsi Przyborów. To Święto Ryby, no to wracamy trochę do historii Przyborowa, Słońska. No przecież widzimy, na jakich terenach jesteśmy. Na terenach przede wszystkim zalewowych i bogactwo w rzeki, rowy, kanały i bogactwo w tych właśnie wodach, bogactwo ryb. Kiedyś to było jeden z takich dochodów ważnych i w niektórych przypadkach jedyny, łowienie, sprzedaż ryb. Jest to chyba jedno z takich nad wodą z ładniejszych obchodów Święta Ryby, bo ja mówię zawsze o frekwencji. Jak jest dużo ludzi, to znaczy, że impreza udana, impreza wspaniała i ludzie chcą tego i uczestniczą.
5415. Co ich ściąga do Słońska? No, atmosfera, klimat przyjazny. My tutaj łowimy niezawodowo, nie jakieś, to są spotkania towarzyskie. Ten rok widać, że troszeczkę jest taki bardziej obfity w rybę.
31.
Co można powiedzieć? No, coś nowego. Nowego, no, przede wszystkim zaczęli uczestniczyć u nas Stowarzyszenie Karp, promują swoje dania, promują siebie też na Święcie Ryby. Zaznaczyłem powrót do obchodów dwóch kół myśliwskich Łyska i Dzik. Wystawiają się i to jest też jakiś taki punkt pozytywny bardzo, bo jednak rzeczywiście koła łowieckie są kołami, którzy działają w ochronie przyrody, w ochronie zwierzyny, w ochronie lasów i myślę, że tutaj ich obecność, ich pokazanie się też daje bardzo dobre, pozytywne odbicie wśród społeczeństwa.
Integrujemy się, integrujemy, że nie zamykamy się w domach, nie ukrywamy, tylko wychodzimy i każdy gdzieś ma tą chwilę wypowiedzenia się, bo jest na luzie, można z sąsiadem podyskutować, a nie zamykać się w domu i powiedzmy komputer, czy tam internet, czy telewizor i więcej nic. Gminny Ośrodek Kultury u nas zaczął produkować ceramikę, wypalanie w piecu. Myślę, że bardzo, bardzo taka ciekawa inicjatywa, jeżeli chodzi o Święto Ryby, że podkreślamy tych, co w jakiś sposób pomagają, uczestniczą w przygotowaniu. Podkreślenie ich usług, ich działalności poprzez taki skromny prezent, jaką jest ceramika, wypalanie, ale tym bardziej symbol Święta Ryby, ryba każdego rodzaju, każdej innej, to sum, szczupak, płotka czy okoń. Także wszystko nawiązuje do dzisiejszej uroczystości i to są te ryby, które są u nas tu na naszym terenie, w wodach naszych.
I uwaga, proszę Państwa, miejsce pierwsze w konkursie kulinarnym rozegranym podczas festynu Święto Ryby, Międzynarodowe Spotkania w Chyży Rybackiej Przyborów 2024. Zdobywa Marta Budasz.
Dzisiaj robiłam od 6 rano z córką, no to tak z córką z 2 godziny. Sushi z pieczonym łososiem oraz w sosie teriyaki.
Atmosfera, pogoda dodaje tą swobodę, swobodę ruchu, swobodę działania i myślę, że to jest dobre i to powinniśmy szanować na co dzień.